Jezus, <laughs> krzesło chciało mnie zabić. Hej miśki, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale.
I co ja mam tu jeść?
Proszę spróbować.
Ale co mam próbować, kiedy tu śmierdzi?
My nie podajemy do stolika.
Ja mogę wziąć?
Tak.
Ja nie odnoszę tego gówna. To jest tak złe, to jeszcze nie będę pracować przy odnoszeniu.
Zauważyłem bardzo dziwną rzecz na moim kanale. Bardzo dużo osób ogląda mnie, ale nie subskrybuje. Dlaczego? Nie no, a tak całkiem poważnie, jeżeli, jeżeli, jeżeli byś chciał i w ogóle to, to no, no kliknij subskrybuj, kliknij, kliknij tam, kliknij i dzwoneczek też. Standardowo zostawiam wam tutaj listę osób, które zasubskrybowały mnie od ostatniego odcinka. Grono osób wspierających także się powiększyło. Tutaj wam zostawiam naszych nowych wspierających w ekipie Simbadków. Bardzo, bardzo wam dziękuję i tak jak obiecałem, ten materiał także jest dostępny dla was wcześniej. Także y, liczę na feedback od was. <laughs> Dzisiaj odwiedzimy sobie bar na Stawkach, y, który zaproponowała mi jedna z osób komentujących. Tutaj zostawię gdzieś komentarz. Jeżeli chcecie, żebym skomentował jakiś konkretny odcinek, to napiszcie w komentarzu na dole i, i będziemy robić materiał. Nie przedłużając, zapraszam na intro.
Rośnie napięcie, odpalamy knot, za chwilę drzwi wyważą się z hukiem. Kabum! Lecą narzędzia i przyrządy kuchenne. Magda podnosi dłoń, jednym ruchem zatrzymuje w powietrzu. Opuszcza ją i spadają. Ciach, ciach, ciach. Szybki wzrok na Magdę, ostre spojrzenie. Kuchenne rewolucje.
Ostrowiec Świętokrzyski to miasto oddalone o około sześćdziesiąt kilometrów od Kielc. Niegdyś słynęło z hutnictwa. To jednak już przeszłość. Wśród licznych blokowisk Ostrowca, z dala od centrum miejscowości, znaleźć można osiedle Stawki. Właśnie tu do baru na Stawkach głodnych klientów przyciągać próbuje Ania.
Oj, bardzo, bardzo ciężko dojrzeć tą restaurację w tym miejscu. E, I troszkę mi przypomina, nie wiem, kojarzycie takie punkty ksero e, przy akademikach? Tam zawsze, przynajmniej we Wrocławiu, tak, tak było przy akademiku, że się schodziło schodkami na dół i tam było ksero. I to bardziej mi przypomina taki lokal niż restaurację, ale zobaczymy. Nasza główna bohaterka to Ania, która prowadzi lokal już od sześciu lat. Wcześniej prowadziła go w galerii handlowej, ale umowa się skończyła i musiała zmienić lokalizację. Ona z kuchnią nie ma za wiele wspólnego, uczy się wszystkiego na żywo. Mówi też o tym, że musi wszystkiego dopilnować na kuchni, bo tylko jak ona jest, to ma pewność, że wszystko jest tak, jak powinno być.
Relacje między nami były dobre. Zaczęło się dziać od listopada. Tak nie bardzo.
Paulina wydawało mi się, że jest szczerą osobą, no ale było takich parę sytuacji, że może mnie tam okłamała.
Powinnam być na dziewiątą, przyszłam trzy po dziewiątej yy, i wpisałam na przykład, że jestem od dziewiątej. No i szefowa była zła o to.
Okej, dobra, okej. Oszustwo to oszustwo. I tutaj czas pracy jest bardzo ważny. Ania rozlicza pracowników z czasu pracy, więc rozumiem, że mogłaby się zdenerwować yy, o to, że ktoś się spóźnia tak parę minut. Bo wiecie, jeżeli dzisiaj się spóźnisz pięć minut, jutro się spóźnisz dziesięć minut, to tak po kilku dniach zrobi ci się godzina i to jest teoretycznie też strata dla właściciela. Ale z drugiej strony nie uważam, że to powinien być powód dla kontrolowania tych pracowników, tylko bardziej, no nie wiem, w sumie nie wiem, co by można było w tej sytuacji zrobić. W każdym razie, jeżeli ktoś się notorycznie spóźnia, no to właściciel powinien wyciągnąć jakieś konkretniejsze konsekwencje, typu no nawet zwolnienie, jeżeli to tak bardzo kuje w oczy.
Pracownice to największe utrapienie właścicielki.
Trzeba więcej pracować, mniej stać, bardziej sprzątać. Ciągle im zwracam uwagę. Nie stój, nie możesz tak stać i się opierać o ten blat. Umyj to od razu z zewnątrz.
Co? Zaraz, tylko jeszcze nie podlałam.
Ten brudny dzbanek. No dobrze,
Zaraz to zrobię.
bo brudny jest. Może mnie nie lubią za to, może mnie nienawidzą, ja nie wiem.
O matko, okej, to jest aż taka kontrola. Oj, to nie, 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 to bardzo zły kierunek. Trochę zaufania do pracownika jednak trzeba. Ja sobie nie wyobrażam czegoś takiego, żeby pracodawca stał cały czas nade mną z bacikiem i mówił: dobra, ale pamiętaj, musisz to umyć. Tu, tu już jest brudne, wlałaś tam wodę i jest brudne. No, no okej, <laughs> okay. Myślę, że oni to wiedzą, spokojnie.
Nawet parę dni temu mówiłam, że będą nagany pisemne, bo to, co ja mówię, to nikt tego nie słyszy i tak jakby niekoniecznie brał sobie to pod uwagę.
No ale to jest coś, co można sobie bardzo łatwo przewidzieć. Słuchajcie, no jeżeli ktoś cały czas mówi wam, że coś jest źle, nie robicie tego dobrze, no to w końcu te opinie negatywne, które dostarczacie tej drugiej osobie, ona zacznie po prostu zlewać.
Jestem na osiedlu w Ostrowcu Świętokrzyskim. Ktoś, kto otworzył tę restaurację, albo ma ogromną odwagę, albo zero wyobraźni.
No tutaj, tutaj sto procent zgody. Lokalizacja jest trochę, że tak powiem, z dupy <laughs> i, i no, no ciężko to dojrzeć w ogóle. Nie wiem, musiało tam być, musiałoby być tam naprawdę jakieś super ekstra żarełko, żeby to było popularnym miejscem.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Tyle ładnych lasek, a śmierdzi frytkami. Jak wam nie wstyd? Strasznie cuchnie. Jesteście tacy zieleni, tak eko trochę. Macie frytownicę?
Tak. Ale nikt dzisiaj frytek nie smażył.
I co ja mam tu jeść?
Proszę spróbować.
Ale co mam próbować, kiedy tu śmierdzi?
<laughs> Okej, od razu z grubej rury, super, to, to, to lubimy.
Widzę, że ceny są bardzo niskie. Niech ja zobaczę, czy ktoś tu umie gotować i wtedy może będzie mi nam łatwiej.
Właśnie ja zapraszam.
Ja poproszę barszcz, żurek.
Na zakwasie naszym proszę spróbować, namawiam.
Dobrze, to z jajkiem poproszę.
Mhm.
Kotlet schabowy, Boże, kotlet drobiowy. Cała Polska ma dokładnie to samo.
Za dużo, tak, za dużo. To chyba to był nasz błąd. Chcieliśmy dogodzić y, gościom, ale no i niekoniecznie to dobrze.
No wszystkim trzeba, wszyscy chcą dogodzić wszystkim kotletem schabowym i można umrzeć z nudów.
To tylko moje wrażenie, czy ona z odcinka na odcinek jest coraz bardziej agresywna?
Czego? Nagrywam.
Co jest na tym całym bufecie jest mało atrakcyjne. Jakieś surówki, kilka kompotów, masakra. Dlatego trzeba było kupować cały mebel, żeby dwie surówki wsadzić.
Żeby ludzie na nie patrzyli, żeby wybierali sobie, które chcą.
Ale możesz postawić miskę z surówką i każdy weźmie ile chce. Bardziej domowo i bardziej przyjaźnie.
Eh, czy ja wiem. Ja chyba wolę, jak ktoś mi nakłada, niż jak nakłada sobie wiele osób przede mną. To myślę, że ja bym wtedy sobie nie nałożył.
Proszę bardzo, barszczyk z uszkami.
Weźcie to w rękę, nie noście tego na tacy, bo wam się rozleje.
My nie podajemy do stolika.
Ja mam to wziąć?
Tak.
<laughs> O Jezus, to będzie wspaniały odcinek. Nie no, muszę wyciszyć ten telefon, to jest jakaś masakra. <clears throat> Wracając, to będzie wspaniały odcinek. Bardzo dziękuję za polecenie go.
Super.
Smacznego.
Jeżeli się wyleje, wina klienta, to zdaje się lokal z ograniczoną odpowiedzialnością.
Bardzo wygodne. A co wy robicie, jak nie podajecie?
Przyjmujemy zamówienia.
Dwie osoby potrzebne do przyjmowania zamówień.
<laughs> No faktycznie, bo tam po prostu tłum ludzi teraz stoi w kolejce i czeka na swoje zamówienie i nie można po prostu podać klientowi, ale <clears throat> no z drugiej strony, słuchajcie, no są takie lokale, gdzie jest samoobsługa, tak? I wydaje mi się, że Magda też to powinna raczej respektować. Jeżeli taką mieli naturę tego lokalu, no to no, no sorry, taki mamy klimat. <laughs>
Po łóżku. Kombinacja chemiczna barszczowa. Jest tutaj dużo świecących składników. Pierogi są zrobione z mięsa z rosołu, głównie kurczaka, który jest po prostu tak niejadalnie suchy i trocinowaty, że lepiej nie mówić.
No i sorry, nie ma kolacji, uszka były złe, <laughs> nie będzie jedzonka, ale wydaje mi się, że ona też jest teraz y, źle nastawiona do tej restauracji po tym takim początkowym zgrzycie. No ale cóż, może nie będzie tak źle.
Ja nie odnoszę tego gówna. To jest tak złe, to jeszcze nie będę pracować przy odnoszeniu.
No cóż, nie wiem co powiedzieć. <laughs> Oj, to będzie dobre.
Są mdłe. Sam flak jest po prostu tak przemyty, że flaki uciekły. To takie szpitalne flaki. Ziemniaki gotowane rano, gołąbek bez smaku, bez przypraw. Znowu skojarzenie, że jest to jedzenie dla ludzi bardzo ciężko chorych na żołądek.
Jeżeli to się kojarzy z... Jeżeli to się kojarzy... <laughs> Jezus, nie umiem tego powiedzieć. Jeżeli to się kojarzy ze szpitalnym żarciem, to bardzo niedobrze, bo w większości przypadków jest względnie ohydne.
Gulasz, tak?
Tak, gulasz.
Papryka jest marynowana ze słoika. No to już mamy po gulaszu. Placków jest dużo, wyglądają na dobrze chrupiące.
Nie dodano cebuli, są bez smaku. Tego nie chciałabym próbować. Nie chciałabym. Ilość, ilość chemii, w tym głównie, jest taka, że jest to jak zajzajer.
Jak co?
Jak zajzajer.
Bez kitu, co to jest? Zajzajer. Według matki Wikipedii jest to kwas solny. O, okej. Proszę bardzo. Kuchenne rewolucje bawią i uczą.
W tym sosie nie ma nic, co, co ma kolor, zapach, aromat. Ktoś, kto chciałby tutaj znaleźć coś bardzo dobrego, tego nie znajdzie. Znajdzie może zaspokojenie głodu, jeśli jest bardzo głodny, ale nie z wielką przyjemnością.
Miała rację, bo no nie wszystko jest tak, jak powinno, właśnie to chociaż to doprawianie.
Dziękuję. Do widzenia paniom.
Brakuje mi tych przypraw i mówię dziewczynom. No ale nie słuchają.
Akurat w tym przypadku jestem w stanie uwierzyć, że to wina szefowej, a nie <clears throat> osób pracujących na kuchni. Z tego, co już się zdążyliśmy dowiedzieć, szefowa bardzo lubi kontrolować, jak, co i gdzie dodają do dań. A przypominam, że ona o kuchni chyba niewiele wie, bo z tego, co tam mówiła, to wszystkiego się uczyła na żywo pracując.
Diagnoza jest taka, że ten, kto tworzył tę restaurację, nie ma wyobraźni ani co do lokalizacji, ani co do smaku, ani co do wnętrza.
To smutno, tak? Bo jednak miałam nadzieję, że troszeczkę lepiej umiem.
Jezus, mam do niej taki love-hate, słuchajcie. Ona teraz jest taką totalnie pick me girl. Że, o, senpai, bo ja myślałam, że to jest dobrze, ale chyba nie jest. No, nie, nie róbmy tak. To nie, nie fajnie wygląda. O, ale mi ciarki żenady przeszły, jak to zrobiłem. Nigdy więcej tego nie będę robił, obiecuję.
Bardzo bym chciała poznać motywację pani, która otworzyła w tak dziwnym miejscu swój bar.
Nie ty jedna, Magda, nie ty jedna. Myślę, że my wszyscy jesteśmy ciekawi.
Jak pani ma na imię?
Anna?
Pani Aniu, co pani przedtem robiła w życiu?
Wychowywałam dzieci, potem prowadziłam kawiarnię
Na co? Ludzie przychodzili?
na lody, szarlotkę, kawę.
Pani kupowała.
Tak.
Po kawiarni co?
Coś podobnego do tego, czyli taką kuchnię polską.
Ile czasu miała pani tamtą drugą?
Pięć lat.
I też pani sprzedawała schabowe?
dwieście czterysta. Tak, tak, tam szczególnie właśnie takie frytki.
Pani jest raczej handlarzem niż restauratorem, tak?
To było kiedyś.
Pani gotuje, czy to są kucharki, które gotują?
Jest pani kucharka, która gotuje i ja również gotuję.
A ja... Kto jest szefową kuchni?
Pani co, nie ma tu szefowej kuchni, nie nazywamy się tak.
Nikt nie jest odpowiedzialny za smak.
No tak, to prawda.
Pani dania są takie wymydlone, praktycznie bez smaku.
Przykro słuchać.
O Jezus. Szkoda mi jej. To jest ten typ osoby, który nie trzaśnie w stół. Chyba. Tak, tak przynajmniej wygląda ta pani Ania. Bardzo, bardzo szkoda. Tak aż niemiło się patrzy, jak obrywa te baty i jest taka... Och. Halo?
Z W przyjechały mi meble. <sighs> Dobra. Zajęło to dłużej niż myślałem. Nie jestem zadowolony. W sensie mebel dojechał cały. Ale jutro nagram o tym film na TikToku, bo to jest po prostu masakra. Dobra, oglądamy dalej.
Czy pani wie, skąd jest pani schab?
Tak, wiem, gdzie go kupuję. Hurtownia.
<laughs> O Boże, pamiętacie tą dziewczynę, która opowiadała, że jej ulubione danie to filet? <laughs> To jest dokładnie to samo.
Ja bardzo lubię jeść ry- y, ryby,
Jakie ryby preferujesz?
filety. Preferuję fileta, dlatego że można kupić go w każdym, w każdym sklepie. Jest tani, można go szybko przyrządzić. Tani, zdrowy i można szybko przyrządzić. Także trzy, trzy plusy.
I żadnego minusa.
Niech pani wymieni, nie wiem, pięć gatunków ziemniaków i, i scharakteryzuje, czym się różnią.
No to mnie pani zagięła, nie, nie,
Ja myślę, że nazagnę panią na wszystkim. Ile istnieje kawiorów?
nie wiem.
Czy istnieje kawior żółwiowy albo ze ślimaków?
Nie mam wiedzy na ten temat.
Niech pani wymieni mi polskie sery.
Ser Gouda, ser edamski, ser...
Mhm.
O, a to mi totalnie przypomina, jak byłem jeszcze w gimnazjum i miałem tam taką ostrą nauczycielkę z geografii e, i brała do tablicy i ona tak zadawała ci pytania, wiedziała, że totalnie nie wiesz nic, ale ci jeszcze zadawała te pytania, żeby ci tak, <clears throat> żeby, żebyś zobaczył, że no nie umiesz, nie umiesz i nie wiesz. I tak cię do podłogi. O, aż dreszcz przeszedł. <laughs>
Tam dziewczyny oszukiwały szefową. Obawiała się tego, że, że będzie to samo co tam. Nie ma zaufania do pracowników. Pani Magdo, ona przychodzi tutaj do pracy na godzinę czwartą rano na przykład, wychodzi stąd o dwudziestej trzeciej. Jest po prostu cały czas w pracy. To takie czepianie się.
Daj czadu.
Gania nas, my sprzątamy.
No nie no, to jest jak w laboratorium.
Nigdy. Kontakt między nami, atmosfera w pracy była całkiem inna niż jest teraz. Z szefową mogłam o wszystkim rozmawiać, a w tym momencie jest takie dziwne napięcie między nami. Na przykład ostatnio y, dość już miałam y, tego mnie pilnowania, chodzenia. Powiedziałam pani Ani, że myślę o odejściu. No i pani Ania powiedziała, że droga wolna.
Okej, czyli w skrócie pani Ania się nacięła na pracowników, bo ją kiedyś tam oszukiwali i teraz to wszystko się odbija na załodze, którą już zna bardzo długo. Yy, źle. Tak, tak nie róbmy. Yy, to bardzo źle rokuje na tą restaurację. I myślę, że jeżeli pani Ania nie zmieni nastawienia, to niezależnie co tu Magda zrobi, to, to nie ma szans, żeby się udało.
Mogę odejść.
Było ci przykro.
Tak. Tak, dlatego że ja tutaj serce wsadziłam.
Bo może nam pani pomoże i...
Ale co ja mam zrobić z tą kobietą? Ją ożywić na nowo? Ocucić?
Tak.
Magda Gessler recepty na uzdrowienie Ani poszukać chce w kuchni. Zresztą przypominającej sterylnie czysty szpital.
Cudownie być w kuchni, która wygląda na nieużywaną, bo można usiąść na każdym blacie. To mam zamiar właśnie zrobić. Powiedz mi, ktoś, kto przychodzi od czwartej do dwudziestej trzeciej do pracy, to jest normalne?
Nie, myślę, że nie.
No to po cholerę pani to robi. Efektów żadnych nie ma.
Bo chcę tego dopilnować i dlatego to robię.
Ale to pani pilnuje, żeby tutaj nie wlazł pająk czy, czy karaluch?
Nie, nie, nie.
Pani myśli, że jak pani wypucuje każdy kafelek, zajrzy do każdego rondla i spojrzy do kieszeni każdej...
Lubię czystość i tyle. No i chyba to nie jest...
Ale, ale, ale czy pani rozumie, że pani nie pilnuje smaku?
No dlatego y, pani tu jest.
Jeśli pani nie potrafi wymienić trzech serów, nie, nie, nie zna się pani kompletnie na jedzeniu, to, nie, to dlaczego nie, pani przez te godziny to tu siedzi, nie weźmie sobie książek, telewizora i zacznie się uczyć?
No,
Anka, obudź się, życie ci ucieka. W tym miejscu, gdzie się tylko błyszczy podłoga, a nie ma ani jedzenia, ani smaku, ani nic.
O Jezus, jak ona ją pocisnęła, ja pierdzielę. Ja nawet nie wiem, jak to skomentować, aż ją murował. Wow, okej. <clears throat> Okay. No, zobaczmy dalej, ta przejażdżka się chyba jeszcze nie skończyła.
Brrr, atmosfera jest jak w kostnicy, a właścicielka każe wszystkim pucować wszystko tak, jakby gotowanie było wielkim przestępstwem i należało zacierać po nim wszelkie ślady.
<laughs> To jest chyba pierwsza rewolucja, gdzie Magda czepia się tego, że jest zbyt sterylnie i zbyt czysto. <laughs> Wow.
nikt mi tu nie powie, że jest tak szczery do bólu i wszystko mi powie, co się stało źle, jak mnie tu nie będzie. Nie uwierzę w to. Taka jest natura ludzka.
Czyli nie ma pani Ania do nas zaufania, tak?
No, do końca nie ufam, no. Z doświadczeń z przeszłości.
Słuchajcie, powiem teraz coś, co zajęło mi bardzo długo, żeby to zrozumieć i tego nie przejmować na siebie, ale doświadczenia z przeszłości powinna przepracować sobie z psychologiem, a nie wyżywać się na pracownikach. Jeżeli nie masz zaufania do pracowników, ale nie ma z nimi problemu, tylko w tobie jest problem, bo ty sobie nie radzisz z brakiem zaufania, to jest sygnał, że pora coś z tym zrobić. I pójście do psychologa to naprawdę nie jest nic złego. Ja bardzo długo korzystałem z terapii i super się po tym czuję i naprawdę polecam każdemu.
Teraz jest czas, żeby to miejsce pobudzić do życia. I dzisiaj jest taki dobry moment, żeby dać im przepis, jak to uczynić, żeby to pachniało, żeby było smaczne, ładne i przyjazne dla ludzi.
A few moments later.
Pani Aniu, co pani widzi złego w swojej restauracji?
Czego nam brakuje najbardziej?
Jest jakiś problem, ale nie wiem czego.
No, duszy właściciela, która wypełnia miejsce serdecznością, miłością do życia, miłością do ludzi. To wszystko procentuje i smakiem, i atmosferą, i tym, że goście chcą wchodzić. Dzisiejszy rosół to po prostu był jakiś święto.
Ja nie żałuję, nie jestem skąpą osobą.
Czy pani kupuje na co dzień taką ilość rzeczy do rosołu jak dzisiaj? I wodę pani robi, no bo dzisiaj pani zrobiła rosół.
Ale ja nie jestem kucharką, tylko pani Monika.
To pani jest właścicielką i pani dyktuje zasady gry, a nie ona.
Oj... Ona nie zmieni tego nastawienia. Coś tak czuję. Nawet jeżeli się ta rewolucja skończy dobrze, to pewnie nie będzie dobrej renomy tej restauracji. Nie wiem, zgaduję. Pod koniec odcinka zobaczymy, czy ta restauracja jeszcze istnieje.
No pani Aniu, chodzi o to, że to pani wina jest.
Ja wychodzę.
Dyskusja o rosole przelewa czarę goryczy.
No ja mam inne zdanie. Nie jestem skąpa. I nie ma tak, że nie kupiłam jakiegoś produktu, o który by mnie ktoś poprosił.
Klasyczne wyjście z restauracji. Ale przynajmniej nie zrobiła tego tak jak Szymon w naszym pierwszym odcinku, który zerwał z siebie mikrofony.
Ja widzę, że wszyscy się jej panicznie boją.
Mhm. Znaczy nerwowa jest taka, no. To co, że jest codziennie. Jak jedną potrawę potrafi trzy godziny robić. Taki chaos robi, jak jest na zmianie, że straszny. Wybija z rytmu w ogóle. Coś robi, żeby jej podać albo coś. A ja muszę się odrywać od swojej roboty.
Dlaczego nie powiedzieli, żeby kupowała więcej rzeczy, żeby były smaczniejsze?
Bo i tak by nie kupiła.
Dlaczego?
Za drogo.
Skąpa i brak zaufania do pracowników. To jest bardzo prosty przepis na nieudany biznes.
Dobrze, co robimy dalej z tym wszystkim?
Czekam na propozycję. Usłyszałam, co robię źle i przyjęłam to do wiadomości.
Ale nie przyjęłaś tego do wiadomości.
Przyjęłam.
Jesteś obrażona, zbuntowana.
Nie jestem obrażona.
Ciebie się ludzie boją. Ty im zabierasz całą siłę i chęć do pracy. Ty jesteś osobą, która demotywuje, a nie motywuje. A jesteś właścicielką. Jeśli ty tego nie będziesz robić, nikt za ciebie tego nie zrobi, tylko wszyscy odejdą.
Amen.
Ma mnie tu nie być, one mają pracować i będzie dobrze.
Ja nie twierdzę, że masz nie wejść. Ja, ma, ja uważam, że powinnaś wejść wtedy, kiedy już jest ugotowane, zrobione i sprawdzić, czy to jest smaczne.
Tutaj nie ma zaskoczenia, standardowo zgadzam się z opinią Magdy. Jej rolą jest tutaj to, żeby tym zarządzić. Jeżeli nie potrafi gotować, nie powinna tego robić. Ma od tego ludzi, no jest właścicielem restauracji. Może sobie sprawdzić smak, może dodać jakieś swoje sugestie, zmienić menu i w ogóle zaproponować zmiany, wysłać na szkolenia, ale niech się mi nie wpieprza w robotę, za którą mi płaci.
I to się będzie nazywało Gospoda Jagoda. I wszystko będzie na bazie jagód, grzybów, dziczyzny.
Dekoracja będzie taka, że wszędzie będą krzaki jagód, będą piękne zasłony, będzie kolor fioletowy, zielony.
O, bardzo ciekawy pomysł. Może troszkę ożywi tą szarą lokalizację, troszkę fioletowego kolorku jak jagódki. Tymczasem Madzia zabiera naszą Anię do innej restauracji, żeby pokazać jej, że smak tak naprawdę istnieje.
To jest pyszne. Bardzo dobrze doprawione, dużo pieprzu, oliwy. Jest mokre, wilgotne.
No raptem masz smak. Odradza ci się.
Skoro tak bardzo lubisz doprawione potrawy, dlaczego nie doprawiasz swoich potraw? Dlaczego? I teraz Madzia robi swoje czary mary, pokazuje tutaj kuchareczkom, że można zrobić mięsko fajnie doprawione i dziczyzna, dzi, dzi, dziczyznę trzeba też bardzo dobrze zrobić, bo nie można jeść surowego mięsa z dzika, czego nauczyliśmy się w ostatnich odcinkach. W międzyczasie też dziewczyny szykują promocję, pyszne pierożki z jagódkami, które zareklamuje nam Ania.
Dzień dobry.
My jesteśmy po kuchennych rewolucjach pani Magdy Gessler. Nasza restauracja nazywa się Gospoda Jagoda. Specjałością będzie dziczyzna, jagody.
Super, mięciutkie, ciasto jest pyszne i sos na pierogach jest słodki.
Tutaj mamy sporne opinie w komentarzach. Część osób pisało mi, że są to osoby z przypadku. Część z kolei pisało, że są to osoby z rodzin załogi i właścicieli. Jak to w końcu jest? Czy ktoś realnie z osób, które mnie ogląda, brało udział w czymś takim i może potwierdzić, jak to wyglądało? Bardzo proszę, bo nie daje mi to spokoju.
Tymczasem dawny, chłodny bar na stawkach to już intensywnie leśna Gospoda Jagoda. Ze sterylnego baru znikły nieliczne surówki. Teraz oczy cieszą świeże warzywa. Zamiast wątłych roślinek w skrzynkach, na ścianach królują jagody. Dawna jasna boazeria jest teraz intensywnie zielona. Skromny barowy wystrój ożywiły kwieciste zasłony i kolorowe obrusy. Do stołówkowego wnętrza wkroczyło życie. Nareszcie jest przytulnie. Wrażenia dopełniają lustra, stylowe lampy i kwiaty.
O, bardzo ładnie. To jest chyba moje top jeden. W, to jest nasz siódmy odcinek, więc top jeden z siedmiu. <laughs> Zobaczymy dalej, ale póki co naprawdę super. Najbardziej mi się to podoba.
Proponuję typowe polskie danie. Placki ziemniaczane, niby nic, ale jedne są z domowymi jagodowymi konfiturami, drugie są na słono i mają pewien dodatek, który jak ktoś zgadnie, to wygra kolację Gospoda Jagoda. Zaczynam od facetów, proszę bardzo.
To na pewno bardzo trudna zagadka. Za to niezwykłe wrażenia gwarantowane.
Ktoś zgadł, jaki kawior jedliśmy?
Jest to polski kawior ze ślimaka. Z winniczka.
Co? Naprawdę? Jest coś takiego? Nigdy chyba nie jadłem takiego prawdziwego, prawdziwego kawioru, a w życiu bym nie pomyślał, że jest kawior z winniczka. Ze ślimaka. Wow. A pisałem pracę licencjacką o ślimakach.
Z powrotem w gospodzie Jagodzie. Mam nadzieję, że nie oszczędzają, będzie na bogato. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Straszny ten bufecik w dalszym ciągu jest. Wymyślcie coś, żeby to było zapełnione. To źle wygląda, bardzo.
Bufecik został. Szkoda, faktycznie bardzo biednie wygląda. Nie zachęca do, do wzięcia czegokolwiek. <laughs> Bardziej to wygląda jak dekoracja, której nie wolno ruszać. Ale plusik, bo pani Ania zmieniła styl i nabrała troszkę kolorków. Ale jej mina wciąż sugeruje, że chyba niewiele się zmieniło.
Piękne grzyby. Jak ty się, Ania, czujesz?
Dobrze się czuję, bardzo dobrze się czuję.
O czwartej rano przychodzisz?
Nie, nie. Nie byłam od tamtego czasu od czwartej rano. Zmieniło się to, że nie jestem cały czas w kuchni, nie patrzę im na ręce, ale kontroluję, obserwuję i jestem.
A jakie obroty?
No, takie <laughs> sto procent większe, nawet więcej niż sto procent. Ekipa się powiększyła o jednego kucharza, o jednego kelnera i kelnerkę i myślę, że jest potrzeba jeszcze zatrudnić jednego kucharza.
Autentycznie jestem zdziwiony, nie? Nie spodziewałem się, że, że to ruszy z jej nastawieniem, ale chyba faktycznie coś się musiało zmienić.
Ania się zmieniła?
Tak, zaczęła normalnie, tak jak kiedyś zachowywać się wobec mnie. Czyli y, zaufanie.
Nie możesz narzekać.
Nie, ja nie.
A kto?
Nie wiem, może trzeba z dziewczynami y, porozmawiać.
Kucharka? Dobrze, poproś dziewczynę z kuchni. Dobrze. Dobrze.
A nie mówiłem, ona dalej ich kontroluje, Jezus. Takie rzeczy naprawdę powinno się przerabiać na terapii, a nie na pracownikach.
Czy coś jest nie tak?
Nie, wszystko w porządku. Dużo pracy.
Zadowolony?
Szefowa już y, nie wtrąca nam się w, do kuchni tak jak wcześniej. Mamy wolną rękę. Y, mam wrażenie, że bardziej nam ufa.
Nie było tak między nami, jak jest teraz, nie? Teraz i pożartujemy, i się pośmiejemy.
Panią Anię prosimy, nie spuszczajcie z tonu. Myślę, że jest super. Moje gratulacje.
Dziękuję.
Duża praca.
Bardzo dziękuję.
Nie jestem przekonany. Ta dziewczyna na samym początku bardzo sugestywnie zasugerowała, że jednak coś nie do końca jest w porządku, no ale, no ale cóż, chyba się tego już nie dowiemy.
Miło, spokojnie, smacznie, domowo.
Leśnie. Naprawdę mogę spokojnie polecić to miejsce.
I tym pozytywnym akcentem kończymy nasz odcinek. Sprawdziłem właśnie, że Gospoda Jagoda nadal funkcjonuje. Ma całkiem dobre opinie, bo średnia to cztery dwa, więc prawdopodobnie faktycznie zmieniło się w środku na lepsze, skoro jest takie odzwierciedlenie w opiniach. No i co? Pozostaje mi życzyć tylko jak największych sukcesów. Mam nadzieję, że pani Ania poukładała sobie wszystkie sprawy tak jak trzeba i jest już dużo lepiej. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli macie propozycje odcinków, które chcielibyście u mnie zobaczyć, zostawcie je na dole w komentarzu. Tutaj standardowo zostawiam Wam pozostałe linki do moich sociali, tam też możecie się do mnie odezwać, staram się wszystkim odpisywać. No i co? Zostawcie łapkę, zostawcie suba i dzwoneczek i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się i cześć! Trzymajcie się i cześć, muszę zmienić to.